Witajcie na zapowiedzi serwera Blood and Glory Medieval Anvil. Zaczynajmy. Czasy średniowieczne. Rozgrywka zaczyna się około piętnastego wieku, gdy to dwa państwa, Królestwo Vetus i Królestwo Residuum, toczą ze sobą nieustanną wojnę o kontrolę nad krainą. Jednak nie martwcie się zmęczeniem wojną. Kampanie wojenne są zapowiadane przez królów i marszałków w stosownym czasie. Wioska. Koncepcja rozgrywki opiera się na zarządzaniu pojedynczą wioską. Rozwój wioski jest bardzo ważny, tak samo jak rozbudowa bazy surowcowej oraz dzielnic rzemieślniczych, aby zapewnić miastu dostatek. Na tym wargame'ie spotkacie się ze sześcioma poziomami wiosek oraz sześcioma tytułami rządcy. Każdy z tytułów odpowiada poziomowi wioski. Co one zmieniają? Większy przychód z podatku, ale także większy wy płacicie podatek królowi, który jest pobierany raz na trzy dni. Gracz może także zrzeszać się w gildiach, które są ustalone pod względem typu specjalizacji oraz maksymalnej ilości członków w niej. Maksymalnie może być to dwóch członków w jednej gildii, a specjalizacji jest osiem. Uwaga, żadna ze specjalizacji nie może powtarzać się w danym państwie. Handel. Dzielimy go na trzy kanały dla każdego państwa. Kontynentalny, wyspowy i między kontynentem a wyspami. Dostęp do kanału kontynentalnego czy wyspowego gracz uzyskuje, budując rynek. Natomiast dostęp do handlu między kontynentem a wyspami można uzyskać, budując molo. O co tu chodzi? Wioski w głąb lądu nie będą miały dostępu do handlu z inną częścią państwa. Oddaje to poniekąd lekki realizm i zmusza graczy do współpracy oraz gry rynkowej. Nowe aspekty mapy. Będą dostępne dwie mapy. Pierwsza z nich to mapa polityczna, z zajętymi terenami przez graczy. Na niej dodatkowo zaznaczone są mosty, stolice oraz miasto Rawenna, uwzględnione w fabule jako miasto ruina. Druga mapa to mapa topograficzna, podzielona na trzy kolorki. Czerwone sześciokąty oznaczają góry, gdzie jest brak możliwości założenia osady. Fioletowe sześciokąty oznaczają wyżyny lub pagórki, gdzie gracz ma możliwość założenia osady. Oraz zielone sześciokąty, gdzie oznaczone są nimi niziny, tu także można założyć osadę. Po co to jest? Do wskazania graczom terenów możliwych do zasiedlenia, ale także sugeruje ukształtowanie terenu podczas bitew.
Eventy. Eventy dzielić się będą na regionalne, obejmujące kilka wiosek, oraz lokalne, obejmujące pojedyncze wioski. Są wśród nich choroby, katastrofy naturalne czy wydarzenia społeczne. Niektóre z eventów są zależne od statystyk poziomu higieny, zadowolenia i religijności w wiosce. Wytwarzanie przedmiotów. Wytwarzanie przedmiotów, budowanie budynków, wykuwanie broni, tworzenie elementów zbroi robi się za pomocą komend w bocie Crafting Bot. Zmiany w kwestii wojen. Wojny na tej edycji będą czymś po części nowym. Jako tako wojna trwa już od bardzo dawna, ale gracze sami nie wybierają się na potyczki. Kampanię wojenną zwołuje marszałek królestwa, wybierany przez graczy. Marszałek ten kontaktuje się z królem, aby móc prowadzić politykę królestwa. Oprócz tego dodano kilka nowych mechanik, jak przejmowanie pól na mapie politycznej, zakładając obozy graniczne komendą craft. Inną mechaniką jest mechanika oblężenia, gdyż gracz oblegany dostaje stosowną rolę w zależności od posiadania spichlerza, czy też nie. Tak spichlerze niwelują połowę negatywnych eventów podczas oblężenia. Po przejęciu danej wioski gracze z królestwa dostają na tydzień czasu do swojego ekwipunku wioskę na danym poziomie, który może generować przychód. Może, ale nie musi tylko generować przychód dodatni. System fortyfikacji. System fortyfikacji oparty jest na budowaniu konkretnych struktur w swojej wiosce, pamiętając, że nie wszystko można wybudować na danym poziomie wioski. Kiedy osiągniemy status miasta, można wybudować wewnętrzne mury, tak zwane stare miasto. Jednostki. Aby odciążyć administrację od ciągłego sprawdzenia szablonów jednostek, postanowiono, że na tej edycji jednostki piesze, konne, dystansowe, machiny oblażnicze oraz okręty będą na podstawie gotowych szablonów. Uwaga! Aby stworzyć jednostkę, należy to zrobić za pomocą komendy rekrutuj, który pokaże Ci dane wymagania, jak na przykład konkretny element zbroi. To wszystko, co chciałem Wam przedstawić w tej zapowiedzi. Dziękuję za oglądanie i widzimy się na polu bitwy.